Siemaneczko wszystkim. Tylko zerknijcie, jaka dziś załoga. Tak jest. Pierwsze trzeba nawilżyć, bo bardzo jest ciepło. Sławek już nawilżony, wszystko pod kontrolą. Jesteśmy w Radostowicach. Więc złomu na pewno tu nie brakuje, ale my przyjechali po monetki. My przyjechali po wszystko, co cenne. Na razie co? Cenne tam puste puszki. My ładnie zbieramy ze sobą.
Już byliśmy w jednym lesie, nic nie było.
No niestety.
Przemieściliśmy się.
I tu pachnie monetami.
Ojej.
Tu pachnie grubym srebrem. Więc zapraszamy do oglądania, ale Kaziu, proszę, proszę pokazać, co można znaleźć.
Aha, to można znaleźć w byle jakim lesie.
Tak, w byle jakim lesie.
Już ci pokażę.
To trzeba pokazać, że zawsze trzeba patrzeć, gdzie się idzie, bez wykrywacza. Proszę. Można? W takim pakieciku było, tak?
Tak.
W takim pakieciku na 99% myślimy, że jest to złoto, tak?
Tak, kolczyk.
Tego oto pana. Można?
Maluśki kolczyk do nosa.
Coś niesamowitego. Ja już jestem naładowany, idę w teren. Zapraszamy. Tak, takie warunki mega, mega ciężkie. O, komara czym zaatakował, albo on mnie. <clears throat> No i co, pierwszy strzał. Lota. Ale potężna. Nie takie fanty. Chciałem tu szukać. Ale posprzątamy. Złomu troszkę. Miejmy nadzieję, że nic nie będzie grubszego. A jakieś moniaczki. Ale zaczynam od takiego wielkoluda. Fant to fant. Posprzątać trzeba. Tylko zerknijcie. Jakie krzaczory. Ale jedziemy. Jedziemy dalej. Nie wiem, gdzie Kacper, gdzie Kaziu. Ale chyba się znajdą. Pozdrowionka. Powiem tak, o monetę będzie ciężko. <clears throat> Miała być stara droga. A na razie mnóstwo odłamków. Lotek od moździerzy. Raz też myślałem, że lotka, teraz takie.
Bolec, stolec. Czy jak ci tam. Kawał żelastwa. Więc zobaczymy. Gorąco. I komary się pokazują. To co kochamy. Ale dobra. Nie poddajemy się. Za chwilę zadzwonię co u chłopaków. Trzymają mnie w niepewności.
Mamy dziurkę.
Jest dziurka i podobno jest mega fancior. Ulala. No teraz Sławkowi
Kory wybiło.
kory. Ale petardziunia.
Nie mam szczotki.
Rodostowice. Ja mam szczoteczkę. Ale piękne. Gratulacje. To jest tego pana. Od razu można mu powiesić.
Medal.
Mistrzostwo.
Coś pięknego.
Gratulacje. Gratulacje. To trzeba. Ja w szoku. Zaraz to poczyścimy.
Piękne.
Mistrzostwo, ale piękny stan.
Przeczyść to, przeczyść.
Pierwsze kopnięcie. Dziękuję. Zaraz wracamy. Medal. Co to było?
Brązowy Krzyż Zasługi drugiej RP.
P. Piękna sprawa. Od samochodu 20 metrów uszy. No i fan chyba dnia, bo ciężko będzie przebić, ale będziemy się starać.
Nie, tu na pewno coś będzie fajnego.
Ale mistrzostwo. Rodostowice.
Tu będzie dopiero się działo.
Ale nas przywitało. Ja w szoku. Dobra, lecim, lecim, ja nakręcony. Po obejrzeniu krzyża Sławkowi jak sypło, ale tu fajna ziemia. Ale tu fajna. Nie, nie, trzy monetki, trzy monetki, panowie. Dwa. Jak na plaży, <laughs> prawda? A sezon się zaczyna. 2,70 w jednym dołku. Można? Oha, no komarów. Ale jeszcze zerkniem. Nie, to tyle. Ale piękne. Ale sypło. Ale ja dalej myślę o krzyżu. Niesamowite. Popatrzcie. A tu monetki. Trzy w dołeczku, ale bardzo ciekawy sygnał był. Wiecie, jak one teraz biją. Dobra. Lecim. Jest dobrze. A będzie jeszcze lepiej. Pozdrowionka, czarne kciuki. No i tu się już coś dzieje. Coś wyskakuje. Kolejna krągłość. No tu już widzę dwójeczka. Tak? Dwójeczkę śmiało można przeciągnąć po spodniach. Dla złoty PRL. I latający. O, chciałem go. Komariusz. Dobra, kolejna krągłość. Jak są sygnały, jest dobrze. Zawsze idzie coś wyciągnąć.
Więc zabieram się, bo Kaziu tam poprzeczkę bardzo wysoko powiesił, ale postaram się coś podejść pod nią. I kolejny ciekawy sygnałek. Zerknijcie. Co to za... O, coś tam. Coś tam napisane jest, ale co to za... Jakaś zapinka? Do słoneczka. Sławek przeczyści. Zobaczymy, co to będzie. Ciekawe. Muchy mi tu brzęczą. Jest tam jakiś napis. Relas. Czy coś? Nie chcę wyostrzyć. O. Relas. Jakaś wpineczka. O, tu jakieś bolczyki. Zobaczymy, postaramy się znaleźć, co to było. A jest już w moich rękach. Oczywiście bez rękawiczek. O! Popatrzcie tylko. Kto mnie... O! Uciekł. Oj, Sławek, one Sławko uwielbiają komarki, więc ja dzisiaj będę siekany. Ale to nic. Dobra. Fajny, ciekawy fancik. Lecimy dalej. Gdzie Kacper? Co się stało? To podejmuj, patrz, też mówiłeś o widelcach. Sygnał jak dzwon. Patrz.
Widelec.
Ale jaki? Uważaj na detektorek mój.
Tylko tu trzeba uważać. Ale duży.
Jaki widelec.
Widło, a nie widelec. Czekaj.
Czekaj, czekaj, bo to popatrz, Kacper. To nie będzie srebro?
Nie wiem.
Panie Kacprze, coś mi tu pachnie srebrem, już czyszczę. Niestety wielka szkoda, tu młodego. Zestaw, a to Sławka, no niestety on trzymał się na takim, ale popatrzcie, jaki wielki. I tu jakiś herb.
Srebro to nie jest, no może posrebrzane.
Na posrebrzany na pewno, ale piękny. Szkoda, że się
Się złamał.
Ale zerknijcie. Kawał, kawał widelca. To nie widelczyk, taki herbik tutaj. No piękny, ale strzał. Super.
To bardziej widła nie widzę.
Mhm, widły, dokładnie. Ale fajniutki, fajniutki, szkoda.
Jak cały mój palec.
Dobra. Tu jest ciekawie. Lecimy dalej. Widelce zawsze rosną razem. I kolejny. Ten się już raczej nie złamie. Jaki widelce? Coś się tu. Ale po prostu. O. Jakiś musiał być śmietniczek i wyrzucone zostało. Ktoś wyrzucił dla mnie petarda. Już go tu szlifniemy, ale mnie komary. W blasku słońca. Taki olbrzym. Ale widelca. Czym oni jedli? Pół świnki nabierali. Dobra, kolejny. Jeszcze tu Sławek, ała, grzebnie. One sztućce piękne. I będziemy pokazywać tylko. O. O. Tylko monetek. Bo teraz co to jest? Zegar, tak? No tak się wydaje. Sygnał jak dzwon. A tu Kaziu na pewno będzie wiedział. A coś mi to mówi. Jakiś Radostowice. Słyną ze złomowiska. No i patrzcie. Taki fancior. Stawię go pod drzewem. Potem Kasia spytamy. Oczywiście weźmiemy. Wszystko zbieramy. Ale chodzi z nim cały czas. Chyba Kacper ma. O, Kacper! Masz plecak, możesz wziąć tutaj. Pakiecik. A my lecimy. Ale fanty, <laughs> fajny las. Naprawdę fajne. Jak jakieś dziwne rzeczy wyskakują. I takie wyskakują. Lubimy takie. Odskocznie. Nie tylko monetki. Idzie zbieracz. Kacper, jak tam? Dobrze. Widzisz, człowiek zadowolony w terenie. Jeszcze nic nie wyciągnął, ale zadowolony i o to chodzi. Co to, Kacper? Jakiś dzwonek, nie? Dzwon! Dobra. Mówiłem, że wszystko, nie będziemy monetek pokazywać. Wszystko znajdujemy. Ktoś wjechał do lasu młody, ale już nie wyjechał.
Dobra, i takie fanty też zabieramy, nie młody?
No.
Jak czyści to... O, jaka fajna czapeczka młodego. Młody zabiera do tasi. Tata zbiera, młody... Tata szuka, młody zbiera. Pozdrowionka. Dzisiaj wychodzą tu wszelakie dziwne fanty. Zerknijcie.
Jeszcze jakieś do czyszczenia tu mamy. Nie wiem, co to jest, czy tego z krzyża, czy to jakiś stopek jest, czy to się paliło, ten krzyż się palił. Coś takiego. Może być od tego, bo w tym samym miejscu, wiesz?
A tu ładne zdobienia. Podstawka, trzeba szukać teraz krzyżyka. Ja mam w domu taki podobny, możemy skompletować.
No to mówię, że ty znalazłeś krzyżyk, ja znalazłem to.
Młody żabę. A za jakie mamy fanty jeszcze w plecaku.
A, jaka ładna żagotka.
Kaziu zaraz tu wyjaśni, co to będzie. Już wszystko wiemy. Żaden dzwonek, żadne inne czary. Tu zostało wyjaśnione.
Adapter Bambino.
<laughs> Adapter.
Może nie Bambino, bo on taką ma metalową, dość masywną tą tarczę, ale
Ale wiemy, adapter Sławek wyciągnął. Sławek. Adapter, ja jakimś dzwonkiem, ale dokładnie tu na taśmie, no wszystko się zgadza.
no.
Młody adapter Bambino, niech będzie, tak zostanie.
No Bambino, bo to po kolorach też poznać, bo to te jasne kolory takie Bambino miał.
<laughs> Ja nawet zerknę sobie zaraz, jak wyglądał adapter Bambino. Taki fancik u nas.
A.
Medale medalami, monety monetkami, ale też musi być czas na zabawę. I tylko zerknijcie na Kacpra. Jak tam, panie Kacprze?
No dobrze.
Wydobycie, zerknijcie. Stary śmietnik, zawsze można coś. Tylko uważaj.
Wiem.
Wyciągniesz jakąś żmiję za... Ciekawe, jak Kacper to zaniesie do samochodu. Pa.
Więcej niż na magnesie ostatnio.
<laughs> Widzisz? Następnym razem busem trzeba przyjechać. Popatrzcie.
Łopatę nawet jak.
Ale sztychuwa, ale jaka kawał maszyny. Pokaż. Ale. Kto tym działał, ty? Takie właśnie oto śmietnisko. Kacper sprząta. Przejdź sobie w miejscu. Grzebie, co tam. No śmietnik tu niesamowity. Brawo, młoda. Dobra, lecę.
Ja pierdzielę.
Pół godziny mnie nie było, a Kacper dalej siedzi na miejscówce.
Przesunąłem się trochę głębiej.
Popatrzcie, co inna.
Co to jest, to właśnie zastanawiało mnie.
Ale depozyt. To jest pędzel, panie kochany.
Tam gdzieś łańcuch jeszcze.
Widzę, co masz jeszcze?
Łuskę.
Łuskę jeszcze znalazł. Dachówki. No i co z tym młody zrobisz?
Sprzedam.
Jak to z tym weźmiesz, trzymaj.
Worek mamy.
Młody kopie ostro.
Jak kwiat.
Można? Dobra. Ja idę szukać ciekawszych rzeczy. Chociaż może młody na coś natrafi ciekawego. Nic nie wiadomo. I koniec kopanka. Jak mówiliśmy, Rodostowice słyną z czego? Ze złomu. Popatrzcie się. Dobytek Kacpra. Godzina. Godzina przy dołku. Popatrzcie. Jest wszystko. I sztychóweczka.
Jeszcze gdzieś kopaszka była, ale teraz jej nie wyciągnę.
Jeszcze kopaczka. I jeszcze tu ma fanty. Bagażnik z jakiegoś porządnego roweru. Loteczki porządne. Pięknie. Sławek tu jakieś monetki ma. Współczesne. Jeden PRL-ek.
Jakaś koza.
Łyże, a co tam? O młody, jakie ma czary. Sławek fantem to chyba łyże widelczyk, którego będę studiował. Który tu jest? A Kaziu tu fant, który pierwszy strzał i chyba najlepszy tego wypadu. No zerknijcie, no zerknijcie, no fantastyczne, no co tu dużo mówić, tylko patrzcie. Pięknusi. Dla takich właśnie chwil trzeba chodzić, szukać, kopać.
O, ja taką monetę znalazłem dzisiaj.
Tak. No monetą młody byś wygrał, ale tym odznaczeniem, no piękno. Mega fancior. Nie do przebicia. Wypad.
Na pewno nie dzisiaj.
Dzisiaj nie, dzisiaj widzicie. Trzeba naprawdę śmietnik wielki. Myśleliśmy, że coś z tego śmietnika wyciągniemy więcej. Niestety, następnym razem.
Tylko zło.
Tylko złom. Więc co? Zwijamy się pomalutku, bo chyba idzie burza. Więc idzie.
Idzie burza, idzie.
Subskrybować, komentować, lajkować. <laughs> Zapraszamy do rodzinki.
Pozdrawiamy.